Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w drugiej części filmów o roślinach domowych, doniczkowych. Moi drodzy, długo nie mogłam się zebrać, żeby ta drugą część filmu nakręcić, ale w końcu mi się udało. Także będzie ten film właśnie o roślinkach domowych, doniczkowych, bez zbędnych już wprowadzeń. Zaczynajmy. A zaczniemy piękną rośliną aglaonemą. Ta roślinka ze mną jest już około 4 lata na pewno i jest dosyć duża, solidna. Ciężko mi ją jest nawet całą Wam pokazać. Jest naprawdę ogromna, duża. Liście są dużo większe od mojej dłoni. Niestety nie wiem, jaka to jest dokładnie odmiana, ale z odmianami aglaonem no jest dosyć ciężko. Także no, jest taka, jak widzicie, piękna. Na pewno też łatwo taką dostać. Gdy ją kupiłam, też już była spora, ale jeszcze przez ten czas bardzo urosła, zagęściła się. No i naprawdę jest bardzo piękna. Nie jest wymagająca, lubi takie stanowisko rozproszone. Oczywiście nawożę raz na 2 tygodnie zimą, nawet rzadziej. I liście oczywiście przecieram wodą przygotowaną z olejkiem nim. I tyle właściwie o niej. Tuż obok też dwie aglaonemy, już nieco mniejsze, ale też już są ze mną jakiś czas. Ta troszkę mi podchorowała, ponieważ stała na oknie, gdzie było dosyć dużo słońca latem i troszkę niektóre liście tak nawet, może nawet nie spaliły, tylko się wyblakły, więc troszkę taka nie w niezbyt dobrej formie, jak to zimą rośliny są, ale myślę, że ona się zbierze, nic jej złego się tutaj nie dzieje. Być może wiosną przesadzę ją pewnie do seramisu. Druga także aglaonema i ona jest ze mną chyba najkrócej, najmniejsza, ale też mi się spodobała ze względu na te białe, piękne liście. Ciekawe, czy kiedyś urośnie i będzie taka wielka jak ta pierwsza. No, zobaczymy. One raczej rosną powoli, no ale nie są jakieś problematyczne. Aglaonemy jak najbardziej Wam polecam. Kolejna roślina to oczywiście Monstera variegata. Dosyć młoda sadzonka, ale bardzo szybko mi rośnie. Ja ją kupiłam jako pęd, który miał już korzenie, także było mi o tyle łatwo, że mi się bardzo ładnie już potem rozrosła ta sadzonka. Ma piękne dosyć wybarwienie, biało-zielone. Zaczynają pojawiać się te słynne dziury. No i przesadziłam ją już pierwszy raz, jak się ukorzeniła w seramisie i rośnie sobie dosyć ładnie. Oczywiście nawożę i na razie nie ma z nią żadnych problemów. Tuż obok monstery stoi kolejna roślinka, też o biało-zielonych liściach. Teraz na tle tego śniegu, który jest za oknem, <laughs> pięknie się prezentuje. To oczywiście Philodendron Birkin, także jest ze mną już jakiś czas. Myślę, że 2 lata, nawet więcej jest. Jak widzicie, już fajnie się ta roślinka rozrosła, bardzo gęsta, dużo liści, no i nie ma żadnych problemów. Przynajmniej ja nie widzę. Nawożę, przecieram liście, tak jak mówię, i nic więcej z tym nie robię. Okno wschodnie, bardzo ładnie się prezentuje, bardzo lubię tąże roślinkę.
Obok mamy słoiczek z wodą, w której stoją dwie szczytowe sadzonki begonii. Dostałam ją od koleżanki Moniki. Bardzo ładnie mi się one, znaczy powolutku puściły korzenie. Bałam się, że może tym okresem takim jesienno-zimowym może być ciężko, ale jak widzicie, korzenie są. <laughs> Może korzonki, nie korzenie, to za dużo powiedziane, ale korzonki są i myślę, że za niedługo będę już mogła spokojnie tę roślinkę wsadzić sobie do seramisu. Ja miałam begonii sporo, były filmy z begoniami, natomiast jakoś nie mogliśmy się razem dogadać i <laughs> przeszłam na filodendrony i z tymi roślinami dużo łatwiej mi jest. Natomiast bardzo mi się podobają begonie, ale no nic na siłę, że tak powiem. Ta się bardzo ukorzeniła ładnie i zamierzam ją właśnie sobie wsadzić. Mam nadzieję, że będziemy się z nią dogadywać dobrze i będzie mi ładnie rosła, bo piękne wybarwienie liści, jak widzicie. Także za niedługo będę, mimo tego, że jest zima, przesadzać do seramisu. Kolejny mój taki roślinny gigant to Philodendron Billietiae. To jest bardzo duży okaz, jak widzimy. Postawiłam go sobie na podłodze, żeby Wam go pokazać, jak wygląda w całości. Ma piękne, duże liście. Liście mają około 30-40 cm. Długie łodygi, pięknie rośnie. Dostałam go na prezent, jako taką malutką sadzonkę, nie wiem, 10-centymetrową, może nawet mniejszą. No i listek po listku, <laughs> każdy kolejny większy liść. Także pięknie sobie rośnie, bardzo go lubię, jeden z moich ulubieńców. Przesadziłam go już kilka razy, zawsze był w bigosie, ale ostatnio przesadziłam go do seramisu. No i także w nim pięknie sobie radzi. To jest właściwie taki jeden z tych, które nie wymagają jakiejś specjalnej opieki czy troski, a pięknie rosną. Także ja takie kwiatki uwielbiam, ponieważ nie trzeba się jakoś specjalnie tutaj nad nimi rozwodzić, a mimo to okaz jest prześliczny. Stanowisko oczywiście jasne, okno wschodnie, no i tak ze mną jest już ze 3 lata na pewno. I przejdźmy dalej do kolejnej pięknej rośliny. Kolejna roślinka to także filodendron, ale jest to filodendron kupiony teraz niedawno, może z miesiąc temu, White Princess, jeżeli dobrze pamiętam. No i kupiłam go tak trochę do odratowania, ponieważ spodobały mi się te liście, to ubarwienie pięknie biało-zielone. No niestety już widziałam, że był albo przelany, bo miał bardzo mokro, albo był gdzieś przemarznięty, bo już mogło być wtedy przymrozki. No wiadomo, jak to w transporcie w jakichś marketach większych bywa. Ale mimo to wzięłam go i po jakimś czasie przesadziłam do seramisu. Puścił jeden liść, jak widzicie, on już nie jest tak pięknie wybarwiony jak te wcześniejsze oczywiście. Natomiast no, przynajmniej widzę, że liść jest zdrowy, a te wcześniejsze albo były podmrożone, albo był przelany i zaczynały podgnijać. Wydaje mi się, że on raczej był podmrożony, tak mi się coś wydaje, ale to tylko takie moje zdanie.
No i liczę, że mu się poprawi, że kolejne liście już będą tak jak ten zdrowe. No i myślałam, że troszkę ładniej wybarwione, no ale jest taki, jaki jest. Kolejny filodendron, który stoi tuż obok, to filodendron, który dostałam także od koleżanki Moniki. Jest to odmiana filodendrona melanochrysum. Dostałam go taki praktycznie jak teraz wygląda. Widzę tylko tutaj, że jest takie zgrubienie i tutaj będzie się pojawiał chyba kolejny liść. On był ukorzeniony, także wsadziłam go prawie od razu do seramisu. No i jest ze mną. Chucham na niego i dmucham, bo kiedyś miałam tą odmianę, ale mi padła. <laughs> Podejrzewam, że miała za dużo słońca chyba i ją przypaliło i <laughs> potem już nie dałam rady ją uratować. A ten jest przepiękny, ma duże liście, co prawda dwa, ale to była młoda sadzonka, bo to chyba pęd szczytowy. No i puszcza, tutaj widzę, coś się będzie działo, także liczę, że kolejny, trzeci liść już urodzi się u mnie, <laughs> także mam nadzieję, że będzie kolejny liść. Jesteśmy przy kolejnych roślinkach, tym razem stoją sobie na kwietniku. Tutaj w jednym koszyczku mamy trzy filodendrony, są to takie młode sadzonki Silver Queen, ukorzenione, już wsadzone do seramisu. Ładnie podrósł. On ma właśnie takie srebrne, fajne liście. Obok młoda sadzoneczka kupiona, niedawno przyszła, jeszcze jej nawet nie przesadzałam. To jest Gloriosum. Przyszła w czasie mrozu, troszkę taki zmarniały był, ale widocznie przetrwał. No i mam nadzieję, że jakoś mu się poprawi. Przesadzę go w wolnej chwili na pewno do seramisu. Obok żółciutkie, piękne liście to Malaya Gold najprawdopodobniej. I mam takich sadzonek kilka, ponieważ pokazywałam Wam w pierwszej części właśnie roślinkę mateczną, którą ścięłam. Jedną sadzonkę podzieliłam na kilka pędów, wszystkie mi się fajnie ukorzeniły i mam właśnie tych filodendronów kilka. Żółciutki, taki piękny, limonkowy kolor, bardzo go lubię. Ten filodendron przepięknie, szybko rośnie i naprawdę jest bezproblematyczny. A u samej góry na kwietniku mam też filodendrona oczywiście. Jest to Brazil i on tutaj może ma troszkę ciemno, jakiś taki widać niezbyt jest w formie. On rośnie w bigosie. Trzeba będzie mu wymienić to podłoże i troszkę go przyciąć. Na pewno mu zrobić jakiś prysznic, bo troszkę jest tutaj zaniedbany, no ale sobie żyje i ze mną jest już kilka lat. Natomiast na parapecie tutaj okno zachodnie, jest tutaj dosyć ciemno, zwłaszcza zimą, światła mało, dlatego postawiłam tutaj dwie roślinki, one tutaj już stoją bardzo długo. Mamy tutaj język teściowej, czyli Sansevierę.
Ona bardzo ładnie się rozrosła, ja ją dostałam od mojej mamy. Ona pięknie rośnie, jeszcze jej w ogóle nie przesadzałam, ma tutaj ciasno, czyli tak jak lubi. I na razie zostaje w tej donicy. Obok mamy zamiokulkas. On też już jest ze mną dobrych kilka lat i też sobie rośnie w doniczce. Też mu dawno nie wymieniałam ziemi, może trzeba byłoby na wiosnę mu coś tutaj wymienić. Takie roślinki na dzisiaj przygotowałam, takie Wam dzisiaj pokazałam. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i oczywiście zapraszam na mój następny film. Następny film będzie już ostatni film, na pewno podsumowywujący w tym roku. Także do usłyszenia. Trzymajcie się, dobrego weekendu. Cześć!